Cześć, z tej strony Kushi, mam nową czapkę, to jeden news, drugi. Nie wiedziałem, że mamy w Szczecinie replikę wieży Eiffla. Wygląda na to, że mamy. Zapraszam na Zagrajmy w Pokemon Go. Jak wiadomo, żeby coś osiągnąć w tej grze, trzeba mieć albo bardzo dużo wolnego czasu, albo bardzo dużo pieniędzy. Ja nie mam żadnej z tych rzeczy, ale mam trochę czasu i trochę pieniędzy, więc spróbuję osiągnąć trochę w Pokemon Go i kupię sobie trochę inkubatorów. czterdzieści osiem złotych wydałem na tę grę właśnie. Jak się bawić, to się bawi. To co, natrzaskam sobie osiem inkubatorków i wykluwamy dzisiaj jajka. Łącznie z nieskończonym inkubatorem wystarczyło akurat, żeby włożyć wszystkie jajka do inkubatorów, także mam dziewięć jajek, z czego osiem jest pięciokilometrowych, a jedno dziesięciokilometrowe. Także mam komplecik i teraz tylko przede mną pięć kilometrów do przejścia. Idę w jakieś cichsze miejsce, bo tu wszędzie ulica. Masoneria nawet w Szczecinie, ten symbol za mną. To jest symbol masonów, a to drzewko to symbol chrześcijan i pogan, ale to chyba już wiecie. Pierwszy dzisiaj złapany Pokémon Goldeen. No i dopiero pierwszy dzień z rzędu, bo dawno nie grałem. Niektórzy twierdzą w ogóle, że Pokémon Go umarło i już nikt nie gra w tę grę, ale podobno dalej twórcy Pokémon Go, czyli Niantic, zarabiają dwa i pół tysiąca dolarów na minutę. Powtarzam, na każdą minutę na płatnościach zrobionych przez graczy w tej grze. Ja nie uważam, że Pokémon Go umarło, uważam, że po prostu zapadło w sen zimowy, bo jak tylko zrobi się cieplej i wyjdzie jakiś duży update, a sądzę, że szykują jakiś duży update naprawdę z drugą generacją, to wtedy wszyscy znowu wrócą do tej gry. Całkiem ładna dzisiaj w ogóle niedziela, rodzinki z dziećmi, z psami wyszły na spacer. No pierwszy raz od dawna jest taka fajna pogoda, naprawdę nie jest ani zimno, ani nie pada śnieg. Jeszcze dwa miesiące i będzie naprawdę fajnie do grania w Pokémon Go. Sporo tutaj Pokémonów respi się w jednym miejscu, zobaczymy jeszcze jak tam jajka. No niecały kilometr dopiero, mniej gadania, więcej chodzenia. Jeszcze zobaczymy, ile mam w ogóle Stardusta, bo dawno nie patrzyłem, już nawet nie pamiętam. Niecałe pięćset tysięcy. Ja praktycznie nigdy od początku w tej grze nie wydawałem żadnego Stardusta. Czekam po prostu na coś takiego, kiedy się okaże, że moje oszczędzanie Stardusta było tak naprawdę dobrym ruchem. Może wejdzie jakiś nowy Pokémon, którego można ewoluować tylko ogromną ilością Stardusta. Albo wejdą jakieś walki P V P, gdzie Stardust będzie bardzo cenny. Bo tak szkoda mi trochę tego Stardusta na wydawanie na takie przyziemne rzeczy, jak wzmacnianie swoich Pokémonów do walki w gymach. Zwłaszcza, że już za parę miesięcy prawdopodobnie wejdzie ta druga generacja w końcu na wiosnę po prostu tego roku. Ja jestem jedną z niewielu osób, która od początku mówiła, że druga generacja najprawdopodobniej będzie po prostu na wiosnę kolejnego roku, bo wtedy na więcej osób znowu będzie wracać do gry ze względu na pogodę. Zaraz się zabiję o ten lód, kurde, ale tu ślisko. Jak wejdzie druga generacja, pójdę śniegiem, bo się zaraz wywalę. Jak będzie druga generacja, to wtedy będzie po prostu taki, myślę, że rebalans wszystkiego i te Pokemony, które obecnie są najsilniejsze, już niekoniecznie dalej będą najsilniejsze. Gwiazdy tańczą na lodzie, Kushi tańczy na lodzie. Uff. Chyba pójdę inną ścieżką. Ale ładnie tam zamarzł strumyk.
Jest dopiero po szesnastej, ale na mapce Pokémon Go zrobiło się już ciemno, dlatego że jakiś czas temu Niantic dostosował porę dnia na mapie Pokémon Go do prawdziwego czasu astronomicznego w miejscu, w którym się znajdujemy. To oznacza, że prawdopodobnie właśnie zbliża się zmierzch astronomiczny w Szczecinie. Czyli mam jeszcze jakieś pół godziny światła dziennego, żeby nagrywać. Ale jak nie zdążę dzisiaj wykluć dużej ilości jajek, to rozciągnę ten odcinek po prostu na parę dni, a dla was to będzie dalej ten sam odcinek. Dawno nie walczyłem w gymie, a tu akurat jest jakiś niskolevelowy gym mojej drużyny Team Valor w Technoparku Pomerania, także zaraz sobie z nim zawalczę, co tu jest. Rhyhorn, Flareon, Dragonite. Nie powinno być większego problemu, żeby dobić trochę prestiżu na tym gymie. O, o, wykluwa mi się dziesięciokilometrowe jajko. Elekid, kurczę, z wszystkich Pokemonów z drugiej generacji akurat Elekid, którego już mam. No trudno. Wyższy poziom gymu wbity, dziesięć coinów zebrane. A w międzyczasie zrobiła się prawie noc. Muszę szybko wykluć te dzisiejsze jajka, zanim się zrobi ciemno, bo nie chcę po prostu wykluwać ich po nocy, żebyście w ogóle widzieli moją twarz i w ogóle widzieli, co się dzieje też. I kolejne dziewięć jajek nagram jutro, ale dla was, tak jak mówiłem, ten sam odcinek cały czas trwa. Wszedłem do sklepu i akurat się wykluwają. Mankey, Nidoran, Exeggcute z bardzo dobrym I V, Ponyta, Gastly, kolejny Nidoran, Poliwag i Psyduck. Powiem wam tak, tylko w sumie z tego Exeggcute'a jestem zadowolony, bo ma dobre I V i w sam raz mogę ewoluować go w Exeggutora. Zaraz go w sumie sobie ewoluuję, zobaczymy, jaki ma moveset. No dobra, ewoluujemy go. W ogóle to jest mój pierwszy Exeggutor, nawet nie wiedziałem, że nie miałem jeszcze Exeggutora. Confusion, Solar Beam, chyba dobry moveset. Napiszę wam tu na dole, jak sprawdzę sobie. To co jutro rano zbieram nowe jajka z Pokestopów i wykluwam dalej. Wtorek wieczór, wracam z pracy, udało mi się w końcu uzupełnić jajka do dziewięciu. Zobaczcie, że trafiły mi się same pięciokilometrowe jajka, dziwna sytuacja. Ale dobra, wkładam te wszystkie jajeczka do inkubatorów. No i zobaczymy, czy wykluję je jeszcze dzisiaj, czy może jutro rano w drodze do pracy. Środa wieczór, wracam z pracy, wykluwają się w końcu te jajka. Okej, z pierwszego Staryu, no kurde, <laughs> gra się zwiesiła. No to sobie nie popatrzymy na wykluwanie jajek, ale chociaż zobaczę w journalu, jakie wykluły mi się Pokemonki. Sandshrew, Psyduck, dwa Mankeje, kolejny Staryu, Bellsprout, Doduo i Machop.
Takie sobie pule, powiem wam szczerze. No ale trudno, nie pozostało mi nic innego jak zebrać kolejne dziewięć jajek, bo zostało mi jeszcze po jednym użyciu na tych inkubatorach i wykluć ostatnie dziewięć jajek. Tym razem nazbierałem sporo jajek dwukilometrowych, także muszę je wszystkie sobie po kolei powykluwać, bo szkoda mi po prostu inkubatorów na jajka dwukilometrowe, nie opłaca się wkładać takich jajek do inkubatorów. Jajko dwukilometrowe, Cleffa, baby Pokémon, którego jeszcze nie miałem w Pokédexie. Wow, ale fart. Udało mi się zdobyć nowego Pokémona, kurczę, ale muszę się teraz spieszyć, bo jestem już spóźniony. Kolejna dwójka, no niestety tym razem Magikarp. Jak zwykle jestem spóźniony, muszę się spieszyć. Sobota rano jestem u siebie w domu, także zaraz przygotowuję się, ogarnę się trochę, zjem śniadanie, idę wykluwać te ostatnie jajka, ale jeszcze zanim wyjdę, chciałem skorzystać z okazji, że jestem tutaj przy komputerze i polecić Wam pewną stronkę dotyczącą Pokémon Go. Od razu zaznaczam, że to nie jest sponsorowane, a ta stronka to jest P G W R, czyli Pokémon Go Wrocław Ranking, coś takiego, nie jestem pewien co do tego skrótu. Tak czy inaczej to jest stronka, która dodaje taką drugą warstwę do Pokémon Go, do tego aspektu międzyludzkiego, konkurencji, rywalizacji z innymi graczami. Także jeśli jesteście z Wrocławia, to sobie sprawdźcie p g w r kropka p l. A jeszcze a propos takich rzeczy, to chciałem podziękować stronce Pokémon Go Trainer konta na Facebooku. Link do niej jest oczywiście w opisie filmiku, ponieważ dali mi trzy konta na trzydziestym levelu do giveawayu dla Was. Oczywiście ja gram cały czas na swoim koncie, także ja nie gram na takich kontach, ale jeśli ktoś z Was chce, to oczywiście możecie wygrać. Piszcie komentarze z hashtagiem Pokémon Go Trainer Konta, jeśli chcecie wziąć udział w losowaniu jednego z trzech kont z trzydziestym poziomem w Pokémon Go. Wyniki na moim fanpage'u na Facebooku za tydzień. Dobra, dość tych spraw kurczę organizacyjnych, idziemy w końcu. Jeszcze ugotuję sobie obiad. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale w międzyczasie kupiłem sobie nowy telefon z nowym obiektywem, który ma po prostu trochę szerszy kąt, więc stwierdziłem, że będzie lepszy do tego typu vlogów. Aha, i nagrywa w tysiąc osiemdziesiąt p, także od teraz będę wrzucał filmiki w wyższej rozdzielczości. Zobaczcie, no powiedzcie mi, jak to wygląda. Dalej muszę robić magię kina. Czy wystarczy takie ujęcie na telefon i wszystko widać dobrze? Jak widzicie, teraz wykluwam sobie to jajeczko dwukilometrowe i po prostu jak zostaną mi same piątki i dziesiątki, no to wtedy włożę wszystkie naraz do tych inkubatorów. I oczywiście dajcie znać w komentarzu, które zdjęcia wam się bardziej podobają, czy te kręcone teraz tą kamerką z obiektywem o szerszym kącie, czy te z początku filmiku na tym starym telefonie. W ogóle nie chce mi się też dzisiaj połączyć Go Plus, także musiałbym łapać Pokémony ręcznie, ale w sumie i tak nie mam Pokeboli. Kurczę, ale to jest pogłos. I tak nie mam Pokeboli, bo genialny Niantic obniżył limit prędkości przy zbieraniu Pokeboli z Pokestopów i ostatnimi czasy chronicznie brakuje mi Pokeboli. W ogóle słabo trochę wybrałem trasę dzisiaj, bo wzdłuż całej tej ulicy nie ma żadnych Pokestopów. Rzucanie lewą ręką. Dobra, miał złapany. Uuu, siódmy dzień, dwa tysiące expa. Z miałem się żegnam, sayonara. To jeszcze zakręcę Pokestopem, może też siódmy dzień Pokestopów.
O, Vulpix. Zobaczcie, zero Pokeboli, pięćdziesiąt osiem Great Boli, sześćdziesiąt dziewięć Ultra Boli. O ile bardziej ekscytujące byłoby, gdyby można było spotkać w grze na przykład alolańskiego Vulpixa, co? Dobra, wykluwa się dwójeczka, skorzystam z dodatkowego miejsca na kadrze i zobaczymy sobie od razu, co tutaj się wykluwa. Caterpie, kurde. Dobra, idziemy dalej, tu jest gdzieś Pokestop. O, też siódmy dzień od razu. Można poznać fakt, że w Pokémon Go Pokémony są podzielone według płci po tym, że można spotkać Pikachu w dwóch wariantach. Jeden wariant, ten, który przed chwilą widzieliście, z ostrym ogonkiem, to jest Pikachu męski. Drugi wariant z takim zaokrąglonym ogonkiem w kształcie serduszka to jest Pikachu płci żeńskiej. Nie wiem, kto jako pierwszy potwierdził to na YouTubie. W Polsce chyba jako pierwszy o tym mówił Try Don't Die, a w Stanach nie wiem, pewnie Trainer Tips. Brakuje mi trochę jajek, to może te dziesiątki włożę już teraz, a piątki jak uzbieram do końca pozostałe trzy jajka. Kolejna dwójka się wykluwa. Geodude. Chyba jeszcze nie mam golema, także to dobrze. Dobry pub. Polecam nawet jak ktoś nie pije, bo mają fajne gry planszowe. A to jest szczeciński zamek. Mam dzisiaj do przejścia tyle kilometrów z tymi jajkami, że w sumie równie dobrze mogę wam pokazać praktycznie całe miasto. To jest dziedziniec mniejszy zamku, a to jest dziedziniec większy. Jakieś ładne rzeźby tam wystawili, pójdę zobaczyć. Udało mi się w końcu połączyć z Go Plusem, dzięki czemu upadająca bateria nie powinna być już problemem. Włożyłem wszystkie jajka do inkubatorów, no i teraz pozostało mi już tylko zgasić telefon i przejść pozostałe osiem kilometrów. O, wycieczka Niemców. To jest plac Hołdu Pruskiego, a tam w tle Szczecińska Opera. Kurde, zaraz zrobi się zupełnie ciemno, do tego jestem strasznie głodny. Idę coś zjeść na mieście. Kurczę, nie opera, tylko filharmonia. <laughs> Widzicie, taki jestem kulturalny człowiek, że nawet nie odróżniam jednego od drugiego. <laughs> Rozbudowują moje ulubione centrum handlowe. I dobrze, więcej sklepów to więcej pracy i więcej miejsc, gdzie można kupić fajne rzeczy. Kolejna dwójeczka, Magikarp. Kurczę, już się zrobiło ciemno, jak widzicie, ale jeszcze zostało mi do przejścia jakieś sześć kilometrów. Nie, tylko cztery i pół kilometra. No to co? Szybko to zakończę, postaram się w godzinkę to przejść i lecę do domu obrabiać ten odcinek, bo chciałbym, żeby był gotowy jutro, także przede mną jeszcze dużo pracy. Są już jajka pięciokilometrowe, chyba ich było sześć czy ileś. Zaraz zobaczymy. Miałw, Poliwag, Bellsprout, Tangela, Rhyhorn. I ostatnie pięciokilometrowe jajeczko dzisiaj to Voltorb. Do jajek dziesięciokilometrowych jeszcze półtora kilometra mi zostało, ale to akurat w sam raz zdążę dojść do domu. Tak jak sądziłem, akurat udało mi się dokończyć te dziesięć kilometrów w momencie, jak dotarłem do domu. I zobaczymy, co się wykluło z tych dwóch ostatnich dziesięciokilometrowych jajek. Kurde, nie mogę uwierzyć, że przeszedłem dzisiaj ponad dwanaście kilometrów. Snorlax, wow! Opłacało się, opłacało się przejść te dwanaście kilometrów. Kurczę, zobaczcie, jakie ma ataki. Lick i Hyper Beam. Tu napiszę napis, czy to jest najlepszy moveset, czy jaki, bo nie pamiętam, szczerze mówiąc. I od razu sprawdzę sobie I V. Uhuhu, simply amazes me, czyli, czyli I V powyżej osiemdziesięciu. Także z tego pierwszego jajeczka jestem na pewno zadowolony. Teraz druga dziesiątka. Scyther. No, Scyther jest już trochę mniej ekscytujący. Fury Cutter Bug Buzz. Kolejny cukiereczek dla mojego Chansey. Bo oczywiście czekam na drugą generację i na ewoluowanie mojego Chansey w Blissey. A póki co, to na ten odcinek to by było wszystko. Jak zwykle zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie w przyszłości oglądać również takie filmiki jak ten. Mam do Was prośbę jeszcze na koniec, zwróćcie proszę uwagę, że zrobienie takiego filmiku z Pokémon Go w taki sposób, w jaki ja je robię, czyli po prostu przykładając się do tego, wkładając sporo pracy, to wymaga to po prostu dużo czasu i wysiłku, dlatego chciałbym, żebyście to docenili i wyłączyli adblocka na moim kanale, ponieważ jeśli w przyszłości będę zarabiał więcej pieniędzy na reklamach, to zacznę pracować na pół etatu, albo w ogóle rzucę pracę i będę cały czas mógł robić takie filmiki jak ten. Obecnie nie mam po prostu czasu i energii, żeby robić je aż tak często, dlatego wspierajcie swoich twórców, bo to nie jest tylko dla nas, ale również dla was, żebyśmy mogli robić więcej dobrego kontentu. To tyle z mojej strony, dzięki za oglądanie, jak zwykle trzymajcie się, do następnego razu, na razie, cześć.